Dobry, w dzisiejszym odcinku trzeba naprawić, załatać następstwa wczorajszej nocy. Kurwa!
Burada sana diyorum ki no problem.
Przecież stanęło. It's my fucking truck and this is my problem.
Jadę na załadunek, a plandeka podarta, nie? Mam zestaw naprawczy, ale chcę, jak wrócę do Polski, ładnie załatać tą plandekę, tak jak wtedy po cięciu na Hiszpanii. Więc daję po prostu duct tape. Ostatnio, ja nie wiem, co ja za przeczucie miałam, bo ja ją kupiłam jeszcze dawno temu i cały czas leżała w domu i teraz jak się zbierałam w trasę, myślę, kurczę, leży, leży. Jakby się coś nie daj Boże stało, to ja w ogóle w Volvi nie mam taśmy mocnej, zbrojonej, która będzie niewidoczna na plandece. No i patrzcie, widzicie, stało się jak stało. No dobra, teraz wam jeszcze raz pokażę, jak to wygląda. Generalnie sytuacja ma się tak i to jest coś, co najbardziej widać, od razu prześwituje. Tego w ogóle praktycznie nie widać. Jakoś tak to trzeba by było zrobić. Od spodu nie chcę dawać, bo od razu będzie widać taką taśmę, nie? A to teraz musi miesiąc przepracować i nie zwrócić na to uwagi w ogóle. Nikt nie może, więc no nic, może tak to po prostu zrobimy i wtedy tak, jak uważacie? Żeby to załatać, żeby tego nie wypchnąć. Chociaż powiem wam, że tutaj jest metal pod spodem. Tu jest, dotąd jest metal. No nic, no próbujemy. Pierwsze umyjemy tak czy inaczej. No ale te spodnie są wygodne. Jezu, ja już po prostu kocham te spodnie, a tam były jeszcze inne kolory. I ja czuję, że sobie kupię jeszcze te zielone. Te beżowe, one były mega fajne, ale jak mi się trochę przytyło, to po prostu się stały za ciasne. I one są cały czas w domu. I ja liczę, że przyjdzie taki moment, że ja je znowu założę. Aczkolwiek z drugiej strony też już mam tyle lat, żeby się <laughs> przestać łudzić, że jak się przytyło w tym wieku, to że się jeszcze schudnie, ale ja też zawsze tyję z automatu na zimę i później z automatu chudnę. Wzięłam teraz swoje jedzenie, takie jak dawniej, w czasach, gdy byłam chuda, więc jedziemy do Włoch i ja wcale nie zamierzam jeść tych rzeczy ze stacji benzynowych, tych rogalików z różnymi rzeczami. Tak to spróbujemy zrobić. O, pięknie siada. Pięknie siada. Wiem, że ta taśma się drze, ale o to chodzi, żeby mi, tak wiecie, ładnie siadła. Dobrze. Jest szansa, że to będzie działać. Nie wiem, czy by to nie trzeba było zrobić w ogóle na płynie, ale chyba ładnie przylega. To ładnie odtłuściło. Nie wiem, gdzie to teraz naprawić, bo powiem wam szczerze, że miałam też tam takie zadarcie z drugiej strony i zrobiłam to w Rzeszowie i to tak brzydko wygląda. W takiej firmie, pierwszej lepszej, a to, co zrobili mi, Jezu, gdzie to było, nie pamiętam. Chyba, żeby do Gniotpola wstąpić, oni też łatają, że to zrobią ładnie.
Dobra. Teraz wkleimy kolejną warstwę. Tutaj też jeszcze zakleimy dołem, żeby nie było widać tego białego. Jak ktoś z klientów będzie mieć zastrzeżenia, no to po prostu zrobimy tak, że wezmę tamten zestaw naprawczy, gdzie jest po prostu kawałek czarnej plandeki, który się nakleja i on wtedy mocno trzyma, dużo mocniej, chociaż taki duct tape, jak on siądzie, to też jest ok. Myślę czasami o tym, żeby w ogóle w Volvim wymienić plandeki i z tych plandek tutejszych w ogóle uszyć jakieś fajne torby na przykład. Chodzi mi to po głowie, ale później sobie myślę, że w sumie to te plandeki są fajne, tyle wspomnień z tymi plandekami. No może szkoda. Jak? Widzicie, jak to wygląda? To na samej górze jest tak zrobiona, że widzicie, że powinna wodę brać na siebie i widzicie, i wtedy już powinno spływać. My tak powinnam zrobić od dołu do góry, by było mądrzejsze, ale tak to wygląda. Jak uważacie? No nic, jest jak jest. W sumie teraz jak patrzę, to powinnam było odpiąć i zrobić tutaj, to by w ogóle było widać, że taki jest jedna część. No ale dobra, zakładamy, że to naprawimy. Jeszcze teraz tutaj, gdzie to jest? Tu. No i tak to wygląda. Tu nie jest zaklejone, to jest podrapane. Zaklejone jest gdzie jest. I tu jest naprawione. Chyba powinno być dobrze. Cześć! Proszę? W domu! Home! Jestem z siebie zadowolona. Wskazuje nawigacja, że dotrzemy kawałek przed trzecią, na czwartą jest awizacja, więc to jest ten moment, żeby być. Pójdę, będę godzinę wcześniej i będę im tam narzekać, że ja chcę załadunku. Dobrze, bo mam jeszcze telefon zrobić. Jeden. I jedziemy. Powoli. Do celu. Muszę sprawdzić jeszcze inne koszule, bo chyba były tam inne kolory. A ja już czuję po prostu, że ją uwielbiam, że to jest mój nowy ulubiony strój. Możecie się teraz przez 5 kolejnych lat pytać, czy oferować tak wcześniej to robiliście, czy chcę, żebyście się mi złożyli na nowe ubrania, bo cały czas noszę to samo. <laughs> No dobrze, słuchajcie, jesteśmy pod załadunkiem. Ja sobie zakładam kurtkę, bo tutaj już słońce niestety nie świeci. I idę się zapytać, czy mnie wpuszczą, bo jest za 15 trzecia, awizacja jest na czwartą. Na internetach piszą, że niektórzy widziałam, że wpuszczają godzinę wcześniej, niż 5 minut wcześniej, więc pójdę i zobaczę sama. Powiem wam. No dobrze, możemy wjeżdżać. Widzicie, jestem godzinę 10 wcześniej. Pani powiedziała, że można wjeżdżać. Sprawdziła numery, wszystko okej, można wjeżdżać. No tak, można. No to można. Wiecie, co w ogóle dzisiaj będziemy wieźć? Będziemy wieźć całą ciężarówkę puszek. Pustych puszek tym razem. A ostatnim razem, co wrzuciłam ten filmik taki, co <laughs> grube miliony zrobił i na TikToku, i na Instagramie. No to to były puste puszki. Ja wiedziałam, że to w sumie każdy wie, że tandemem się wozi puste puszki, bo przecież tandem, zestaw przestrzenny ma mniejszą ładowność niż takie zwykłe, więc jeżeli chodzi o przewożenie napojów, no to są specjalne naczepy, które są troszeczkę inaczej skonstruowane, one są w ogóle lekkie, żeby mogły jak najwięcej przewieźć tych napojów. Podobno się z nimi nieźle jeździ. Kto jeździ właśnie, wozi piwa, kole, nie kole? Dajcie znać. Ja takie słyszałam właśnie, że te takie lekkie naczepy, gdzie jak to jakiś kierowca raz powiedział, że są tak odciążone koronki z ram zrobione, że się właśnie bardzo gną, no ale mają trochę ładowności, bo wiadomo, że to jest ciężkie. Kiedyś słyszałam w ogóle taką teorię na temat ekologii, że jeżeli generalnie rządy jakby rzeczywiście chciały być takie ekologiczne, mega ekologiczne, w sensie jakby chciały być jeszcze bardziej i efektywne, to pierwszą rzeczą, którą się powinno zrobić, to jest zakaz przewożenia wody. Bo każdy kraj ma, każdy region praktycznie ma swoje ujścia wody, a przecież na przykład to, że patrzcie tam, Evian, nie? Szwajcarski czy francuski, ja w sumie nawet nie wiem, jest wożony na cały świat, no to popatrzcie, nie? Ja pamiętam, że ja byłam w szoku na przykład rzeczywiście, jak byłam w Kanadzie i poszłam do sklepu w Toronto randomowego, a tam była woda Evian. Nie wiem, czy po prostu jest brandowana, czy jest transportowana ze Szwajcarii. No to popatrzcie w ogóle, ile paliwa idzie na to, żeby rzeczywiście żeby przetransportować głupią wodę. A czy ta woda ze Szwajcarii, ona jest lepsza niż tą, którą mają w Kanadzie? No nie jest tak generalnie. Przecież każdy ma swoją wodę, więc ja się z tym zgadzam jak najbardziej. Transport wody to jest głupi transport i zbędny transport. Ładnie ta firma wygląda, powiem Wam szczerze. Pójdziemy się zameldować i zobaczymy, co oni sądzą o mojej wizycie tutaj. Chyba będę musiała jeszcze pozamiatać, bo słyszałam, że właśnie na te takie puszki potrafią czasami bardzo skrupulatnie sprawdzać. W sumie ostatnio też puszkę woziłam. W sumie nie, znaczy nie, sprawdzali. No właśnie, sprawdzali. To Volvi był taki czysty.
Sprawdzamy toaletę w tej firmie. Jest tutaj tak. A tu jest prysznic. Nie jest źle. Jest. Aczkolwiek trochę zimno chyba. Ale przynajmniej jest za to przewiew. I czy wy wiecie o tym, że od razu dali mi rampę? <clears throat> Ja coś czuję, że gdybym przyjechała wcześniej, to bym też mogła się załadować. Ja tu przyjechałam z nastawieniem takim, że się ustawię, zamelduję i że ja teraz będę obiad gotować. I <laughs> oni to wyczuli. Już nie będzie żadnego obiadu. Wow, prawie że na wprost. Ale się to udało. Linie są. Nie uciekaj. <laughs> No dobrze. Czy mogłabym drzwi otworzyć do załadunku? Jak myślicie? A może wy chcielibyście się zaangażować? Co wy na to? Patrzcie, to tu. Nie widać z daleka nawet. Ja sama nie widziałam. Tak?
Teď je vidím teraz. To je dobré.
<laughs> Widzisz, niespodzianka.
Jakieś mi się takie ostatnie załadunki udają, że cały czas muszę sama się rozładować, załadować. Czekam na ten moment, kiedy będzie tak jak w Hiszpanii, że to już będzie zabronione. Nie? Fajnie by tak było. No i słuchajcie, mają tutaj dosyć wysokie standardy, bo kazali założyć linkę celną. Będziemy zakładać plomby. Nie chodzi o cło, ale o to, żeby tam nikt nie włożył swojego palca. Myślicie, że to jest długa linka czy krótka? Bo już sama nie pamiętam. Ale coś mi wygląda na długą, chyba będzie jedna dookoła. Pamiętam chyba, że kupiłam w końcu krótkie, ale chyba ich nie zmieniłam i tak chyba sobie są po prostu. A te krótkie chyba są tym. I ta krótka, ta linka się zdaje być za krótka. Zobacz. Patrzcie, że jednak dobra. Jakoś mi się zdawała taka jakaś za krótka. Może nie jest taka. Są dwie rzeczy, o których musicie zawsze pamiętać. Jeżeli macie plomby, to musicie sprawdzić, czy w papierach numer plomby się zgadza. Bo to wam może narobić problemu, bo jak ktoś zakłada plombę, no to bardzo często później na rozładunku te plomby są sprawdzane. I jak się one nie zgadzają, to ja bym nie chciała być <laughs> na waszym miejscu. Że jesteście tutaj świadkami wszyscy razem, że zakładamy jedną plombę. O, wystarczy tego tutaj. Przez te oczka. Można też tutaj, ale często tutaj się nie mieści. No, to by się zmieściło akurat. Tak sobie to tutaj zrobimy.
O tak. No i bateria padła, ale patrzcie, że jest. Pięknie. Tutaj nie ma. Idziemy tu. Teraz dużo. Coś tam. O, ktoś pół deski zostawił. No i tutaj to samo. Ręce umyłam i myślałam, że przy plombach się nie ubrudzą. I widzicie? To i tak się ubrudziły. To jest. Teraz tu. No i dobra. Wszystko gra. Wiecie co, może to jest też czas zmienić moje buty. Te moje New Balance. Pamiętacie, że je kupiłam jeszcze. Mówiłam, że buty wymienić. <laughs> No bo one też już mają z 5 albo 6 lat, ale są białe przez to, że myję szczoteczką do zębów i pastą do zębów, ale taką jakąś ścierną. Ostatnio na przykład myłam lakalutem. Więc no, ale już tutaj ta skóra jest całkiem taka pościerana. Uff, to co? Jedziemy. Muszę wam też przyznać, że z tego wszystkiego to ja zgłodniałam. Już tu załadował, patrzcie, jaki on jest szybki. Ale co jak ja trochę ładuję, trochę kręcę, tu kamery zmieniam. To niestety tak jest. Gdzieś bym zjadła chociaż trochę, a później się może gdzieś zatrzymamy. Tylko będzie koniec nagrywania, bo już bateria jest całkiem rozładowana. O, lodówka mi się włączyła? A czemu to? O, banana sobie zjem. Banana tego zamrożonego. I wiecie, z czym go zjem? Z masłem orzechowym. To jest dobre jedzenie na szybko. Tylko to przekładam z miejsca na miejsce. Czy tam mamy jakieś otworzone, czy nie? Też nie wiem, w kontekście mojego odchudzania, czy to ma wielkie szanse. Hej! Jak tak będę jeść zamiast jeść, to ja podjadam. Ale dawno nie jadłam masła orzechowego. Dobra. No więc powinno mnie dobrze wymieszać. O, a to jest takie niechrupiące. No nic, jakoś z nimi takie. Zaraz sobie kupiłam. Och, mnie spięło aż, kark mi spiął na tym przeciągu. <clears throat> Jakbyście nie wiedzieli, to jest logo Helikona, właśnie tych wszystkich ubrań, które mam na sobie.
No i to już tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. To jest darmowe. A teraz szczególne podziękowanie dla wspierających ten kanał.
Black Knight,
Ariel Karp, Matthias Kunkel, Graham Robinson, Franz Zajc, Aaron Lada, Michał Chojnacki, Kevin Rafferty i Adelmo Filio, Manuel Ceresoli, FAB 3875. Dzięki.